Jak pisał Gałczyński w swoim wierszu Wycieczka do Świdra, te wille, jak wójt podaje, są w stylu ŚWIDERMAJER, <laughs> prawda, Miłka?
Tak było.
No, cześć.
Cześć.
No dobra, to co to są te Świdermajery?
Te Świdermajery to architektura nadświdrzańska budowana wzdłuż linii Warszawa-Otwock. Znaczy właśnie wzdłuż rzeki Świder, ale na linii otwockiej, tak?
Wzdłuż rzeki Świder.
Także to były typowe domy budowane od końcówki lat 90. XIX wieku. Ten jest nieco nowszy, bo jest z XX wieku, z 1931 roku. Najczęściej były to domy niecałoroczne i służyły po prostu wakacyjnym wyjazdom poza miasto. Także tutaj spędzano wakacje i taka jest też historia tego miejsca. Później już w czasie okupacji rodzina państwa Kowalskich, Henryka Kowalskiego i Janiny Kowalskiej, przeniosła się tu na stałe.
To taka charakterystyczna architektura, co?
Tak, i barwa, ponieważ kolory były bardzo często w takich pastelowych odcieniach i ten kolor jest bliski swojej początkowej właśnie barwie i najczęściej to były właśnie w stronę zieleni czy też niebieskiego.
Wiesz co, tak sobie patrzę na ten dom, on jest nietypowy, dlatego że nie ma tych zdobień. One często miały takie ażurowe zdobienia, trochę nawiązujące do takiej górskiej architektury.
Dokładnie, tak. Ten jest dużo prostszy jakby w swojej bryle. To może być też związane z historią i z pierwszym właścicielem, który był inżynierem i trochę wniósł tu takich inspiracji z Petersburga, bo tam studiował. Także ta bryła jest dużo prostsza.
A dobrze widzę, że to jest weranda. Dobrze widzę.
Dobrze widzisz.
Mogę?
Oczywiście.
Czyli to jest taka sławna Świdermajerowa weranda.
Dokładnie. Ta jest bardzo charakterystyczna, tak jak te werandy, ponieważ udało się zachować nam drewniane okna. Kupiliśmy ten dom i przychodzi nasz przyjaciel, architekt, mówi, co wy zrobiliście? Nie, no po prostu na pewno wszystko jest spróchniałe. Wziął nóż, wbił właśnie na werandzie w jedną z desek drewnianych i nie mógł wyjąć noża. I mówi, nie no, <laughs> nie zjadły korniki, jest wszystko dobrze.
<laughs> Jest dobrze. Widzę, że też podłogę chyba macie starą.
Tak, podłoga właściwie w całym domu, podłoga była w bardzo dobrym stanie i tylko właściwie ona jest tutaj zaolejowana.